Safe and sound. We're safe and sound.
Sonic Origins. Sądzę, że na ten moment w końcu możemy odpuścić sobie żarty w stylu co to Sonic Origins? A, Sonic Origins to ten mod do Raymana Origins, gdyż w końcu po prawie że całym roku ciszy, po tym jak postanowili powiedzieć nam o Sonic Origins na Sonic Central w maju poprzedniego roku, w końcu, w końcu zapodali zwiastunem pełnoprawnym, który mówi nam mniej więcej co i jak w tej grze, w tej kolekcji będzie się działo. Witam, z tej strony Nero, a to jest moja opinia na temat Sonic Origins. Dokładnie tak, moi drodzy, wiem, nie było reakcji, ponieważ zdążyłem już sam to obejrzeć, a stwierdziłem, że nie będę robił jakiegoś, jakiejś sztucznej reakcji w stylu e, pierwszego razu widzenia tego zwiastuna, ale nie do końca, więc stwierdziłem, że zrobię film w tym stylu, zwłaszcza że wyciekły co po niektóre pojedyncze fakty na temat Sonic Origins, więc sądzę, że w taki oto i sposób możemy to zrobić. Dokładnie tak, więc jeśli chodzi o moje wrażenia ogólnie z tego, co było w zwiastunie, no to o mój Boże, jakie piękne animacje <laughs> i one będą w grze. Jedyne, co mnie tylko dziwi, że te postacie nie są w stylu Toei z Sonika. To jest trochę zaskakujące. Szczerze powiedziawszy, myślałem, że z klasycznym Soniciem zatrzymają się na dłużej z stylistyką właśnie Toei, ale w stylu Mania, to co właśnie w Manii żeśmy dostali w intrze i Outrze również. Ale nie, mamy za to taki troszeczkę nieco inny, nieco inną stylistykę, bardzo ładną. I tak, tak jak powiedziałem, te animacje będą w grze do odblokowania. E, dokładnie tak. Też australijska strona P S N-a dawała nam na myśl, że wszystkie gry, oczywiście poza C D, które już to ma, dostaną swoje własne intra i outra właśnie w stylu tych animacji. Bardzo możliwe. W sumie nic nam ten zwiastun o tym nie mówi. E, dokładnie tak. No tutaj, tak jak żeśmy już wiedzieli, oczywiście Sonic Origins to jest kolekcja, w której mamy cztery klasyczne części: Sonic jeden, Sonic dwa, Sonic trzy and Knuckles oraz Sonic C D. E, nie ma wzmianki o niczym więcej. Nie wiem, jak wyglądały reklamy za czasów Sonic Mega Collection lub Gems Collection. Wątpię, żeby mówiły o ośmiobitowych grach tak po prostu. Więc wciąż jest jakaś możliwość, ja osobiście w to raczej nie wierzę. Choć, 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 choć w wyborze gier mamy sześć kropek, które reprezentują gry, no i Sonic jeden, dwa, trzy, Knuckles i C D to tylko cztery kropki, więc jest jakaś teoria, że te dwie inne kropki mogą być po prostu jakimiś kolejnymi grami. E, dokładnie tak, co nie powiem, liczę na to bardzo, bardzo, bardzo. No ale pożyjemy, zobaczymy oczywiście. Mamy tutaj również wspomnienie o misjach, co jest zajebistym dodatkiem. Szanuję, nie szkaluję. Z automatu przyszło mi to na myśl Mega Man Legacy Collection albo N E S Classic Remix, jeśli tak dobrze, dobrze pamiętam, tak się nazywała ta gra, w której graliśmy w te różne gry N E S-owe właśnie w takim systemie misji, to było bardzo fajne i takie coś trafi do Sonic Origins. Szanuję, nie szkaluję, jest to świetny dodatek. Też będą takie tła aktualnie i, i ten w menusach. Tutaj macie na przykład screena z Angel Island wymodelowanym w trzy D, no kurde, pięknie to wygląda i właśnie takie rzeczy, takie wszystkie wyspy, czyli West Side Island, South Side Island, znaczy South Island, tak to się chyba nazywało, Little Planet, będą miały właśnie odnowienie w trzy D. I wśród tych teł jest również baza robotnika z Sonic Spinball, więc niektórzy twierdzą, że może Sonic Spinball się pojawi. Dosyć ciekawy wybór, no ale okej, okej, jeśli, jeśli by się pojawiło, to, to spoko, nie mam nic przeciwko. E, tylko mogliby wybrać, nie wiem, Knuckles Chaotix, e, Sonic trzy D Blast, e, albo Sega Sonic the Hedgehog w końcu. No ale tak jak mówiłem, pożyjemy, zobaczymy, czy będą jakieś nowe gry po prostu z tego. Zobaczymy, na razie nic o tym nie mówią, na razie mamy tylko informacje o czterech grach, no ale tutaj te dwie kropki są na pewno po coś, więc mówię, zobaczymy. Dokładnie tak. Mamy tutaj oczywiście możliwość grania Soniciem, Tailsem i Knucklesem we wszystkie gry, znaczy nie wiadomo co z C D, ok? Nie wiadomo, czy w C D będziemy mogli grać Knucklesem, czy tylko Soniciem i Tailsem, jak to było dotychczas, ale mamy wybór postaci na tym zwiastunie pokazany i on jest trochę lame moim zdaniem, gdyż jak się przyjrzycie, to ten wybór postaci jest na ekranie title screenu Sonic jeden. Za tym idzie, nie wybiera się tych postaci wcześniej, tak jak to w wersji Taxmana Sonica jeden, dwa przykładowo. Dlaczego mówię o tych grach? Ponieważ tam była taka fajna rzecz, że jak wybraliśmy sobie na przykład Tailsa, żeby pograć sobie nim w Sonicu jeden, to pojawił nam się specjalny title screen dla Tailsa i było, było Miles Tails Prower in Sonic the Hedgehog jeden. I tutaj tego nie będzie, z tego co dobrze rozumiem, więc jest to trochę lame, poszli po prostu na łatwiznę, no ale okej. Okay. Dokładnie tak, jeśli chodzi właśnie o Sonic C D, to jest tylko pokazany Tails, który sobie biegnie przez Quartz, przez Quartz Quadrant, wybaczcie, Past, więc tak, zresztą z tym Past też jest ciekawa rzecz, ponieważ Przechodzimy do kolejnej rzeczy. Jak przyjrzycie, jak przyjrzycie się w lewym dolnym rogu właśnie w tym tutaj Quartz Quadrant Past mamy ładnie, pięknie ikonkę P, ponieważ jesteśmy w przeszłości. No i jest za tym takie dziwne coś, czego nigdy nie było w Sonicach. Są to coiny, które będzie można zdobywać, będą one taką walutą wewnątrzgrową, dokładnie tak, za które będzie można kupować jakieś tam fikuśne rzeczy i cóż, one zastąpią życia w wersji Anniversary Mode, który, no właśnie, i tu mam dość potężny problem, jest to spory zgrzyt dla mnie. Mamy dwa tryby, Classic i Anniversary Mode. Classic Mode to jest gra w cztery na trzy i wtedy mamy normalne życia. Ale jak gramy już w Anniversary Mode, to zostajemy szesnaście na dziewięć, na którym wszystkim nam zależy, tak myślę. Ale niestety wtedy już nie mamy żyć, tylko mamy monety. Coiny, mówiąc dokładniej. I to jest chamskie. Moim zdaniem nie powinno być czegoś takiego, że coiny są częścią Anniversary Mode, ponieważ nie. Ja chcę pograć na życiach. Jedyny plus jest tylko taki, że game overów w Sonicach klasycznych to ja nie, nie dostałem już od bardzo dawna, więc te życia one są, je się traci od czasu do czasu, ale w sumie to tyle, więc tutaj za dużo nie stracimy, ale ponownie to jest tak samo jak z tej save'ami zmuszanie. Oczywiście mamy możliwość zagrania na zwykłych, na zwykłych życiach, ale wtedy gramy w cztery na trzy, co jest lame, więc tak, tak się sprawy aktualnie tutaj mają. Dokładnie, dokładnie tak. No i właśnie jeśli chodzi o to Sonic C D, to jest tam tak spieprzone, że mamy ikonkę właśnie past, future i tak dalej, zapewne całej reszty również na tej monetce, co wygląda dziwnie, <laughs> jak to nie powinno wyglądać, no ale okej, dokładnie tak. No i cóż, pytanie pewnie, czy to są wersje Taxmana. To już zostało potwierdzone przez samego Whiteheada, z tego co dobrze pamiętam, że tak, jak najbardziej to chodzi na silniku retro, więc zajebiście, tego się, o to się martwiłem i na szczęście to będzie działać na Retro Engine. Zresztą Headcanon potwierdził, że Sonic trzy and K również jest na Retro Engine i oni po prostu dokończyli to, co robił Whitehead lata, lata temu, dopóki Sega nie stwierdziła, e, wiecie co, nie róbmy Sonica trzy and K. Więc świetnie, wciąż nie wiemy, jak będzie to wyglądać sytuacja z O S T em Sonica trzy. Może będą remiksy, może odzyskali prawa do oryginalnego O S T u, albo będzie O S T z Sonic trzy Bety. Tego nie wiemy, tego się dopiero dowiemy. Dokładnie, dokładnie tak.
No, więc, więc tak to aktualnie nam tutaj wygląda. No i tak, e, niestety Sonic Origins popełni błąd oryginalnej Sonic Manii i nie będziemy mieli wersji e, fizycznej, co naprawdę jest niefajne moim zdaniem. E, jest to wręcz idealny moment, żeby wydać właśnie tą kolekcję. Zresztą to, jak wygląda właśnie ładnie ten artwork Sonic Origins, byłaby naprawdę piękna moim zdaniem wersja fizyczna, ale mówię, popełniają błąd z wersji oryginalnej Sonic Manii i nie będzie wersji fizycznej. E, mówię, jest to niefajne, nie jestem tego fanem, no ale no cóż, okej, czy coś. E, dokładnie tak. Zresztą właśnie strona oficjalna Sonic Origins właśnie śmiga. I tutaj chociażby mamy ciekawy screen, moim osobistym zdaniem, e, na temat intra Sonica C D i zapewne również to będzie działać też dla Outra i tak dalej. Mianowicie jak przyjrzymy się na screen właśnie z oryginalnej strony, to w końcu, w końcu naprawili problem w wersji Sonica C D Taxmana. Mianowicie nie będzie odpalane w szesnaście na dziewięć, tylko w cztery na trzy. Nie wiem, czy tak będzie też w wersji, w wersji Anniversary Mode, bo możliwe, że to jest zrobiony screen z Classic Mode. Mam nadzieję, że będzie też w Anniversary Mode, ponieważ te intra są zbudowane pod cztery na trzy i w szesnaście na dziewięć po prostu są nieco rozciągnięte, więc mam nadzieję, że tak to będzie wyglądać. I plus wydaje mi się, że, że jest to nieco lepszej jakości, a raczej bardzo lepszej jakości niż właśnie w wersjach Taxmana. Bardziej przypominają swoją jakością wersję z Gems Collection, które to miały naprawdę lepszą jakość niż właśnie wersja Sonica C D z dwa tysiące jedenastego roku, więc dokładnie, dokładnie tak. W Sonic Origins będzie również odtwarzacz muzyki i tutaj mamy chociażby właśnie Sonic Spinball, ponownie Sonic Spinball jest tu obecne, więc to jest też ciekawe. Dokładnie tak, teraz przejdźmy do troszeczkę mniej fajnej rzeczy, mianowicie różnych wersji Sonic Origins jest tego za dużo. Mianowicie macie tutaj taką tabeleczkę, macie Standard Edition, Start Dash Pack, Premium Fun Pack, Classic Music Pack i Digital Deluxe Edition. Znaczy edycje są dwie tylko, a cała reszta są D L C-ki, ale jest tego za dużo moim osobistym zdaniem i co po niektóre, co po niektóre aktualnie rzeczy są strasznie, znaczy po prostu niektóre rzeczy powinny być po prostu w standardowej edycji, a nie, musi, a nie, że musimy to kupować, jest to dziwnie. Mianowicie w standardowej edycji macie tylko main game, dokładnie tak, tylko sama podstawka, dokładnie tak. Później mamy Start Dash Pack, gdzie mamy sto bonusowych coinów, Mirror Mode, tak, Mirror Mode i Letterbox Background, czyli jak macie, gracie w cztery na trzy, to będziecie mieli do wyboru jakieś fikuśne paseczki.
I to moim zdaniem to wszystko powinno być standardowo, no może poza tymi bonusowymi coinami, no bo to jest oczywiste. I ten Start Dash Pack jest to darmowe D L C, które dostajecie, znaczy właśnie ja nie wiem, czy ono jest darmowe ogólnie, czy darmowe będzie tylko z preorderem, jak preorderujecie standardową lub Digital Deluxe wersję. Tak, Digital Deluxe powraca z S C U, o tym za chwilę. Później mamy Premium Fun Pack i tutaj nam daje to e, jakieś harde misje. Ponownie dostajemy fikuśne paseczki, więc tutaj aktualnie rzecz, która się powtarza. Później mamy, i to jest właśnie what the fuck, e, animacje postaci w main menu. Kurwa, naprawdę? To, <laughs> ja przepraszam, ale to jest rzecz, za którą oni serio chcą kasę. Później mamy kontrolowanie kamerą w main menu nad tymi wyspami wszystkimi, o których przed chwilą mówiłem, wymodelowanymi ładnie w trzy D. Naprawdę? <laughs> Sterowanie kamerą jest płatne, ok. I ostatnia rzecz, jaka będzie w tej aktualnie paczce, to e, animacja postaci podczas muzyki wysp, co? Nie za bardzo to czaję, ale, ale okej, nie wiem. Ale wciąż, nie, może, może będą jakieś wyspy wyświetlane podczas słuchania muzyki, nie wiem. Albo, albo nie płyną już tej music. Może chodzi o cały czas te wyspy z main menu, I don't know, ale ponownie, naprawdę my te animacje również musimy, nie no, tam były animacje w main menu, a tutaj w muzycznych wyspach, okej. <laughs> No nieważne, ale wciąż za animację postaci musimy zapłacić. No jest to chore, ale okej. Później mamy Classic Music Pack i tutaj dostajemy e, właśnie te dodatkowe tracki z Mega Drive'owych i e, Genesisowych, w zależności czy jesteśmy mieszkańcami e, spoza Ameryki, czy mieszkańcami Ameryki. Dokładnie tak i to już zostało tam potwierdzone, że to będzie muzyka z Sonic trzy D Blast, Knuckles Chaotix i, i Sonic Spinball. Ech. Te gry mogłyby być w tej kolekcji, wciąż mogą, ale kuźwa, ja mam nadzieję, że będą, skoro są muzyki. Byłoby fajnie, serio, bo ja, okej, przyznam, że z początku jak obejrzałem to, ten zwiastun i to wszystko, to stwierdziłem, o mój Boże, nie rozumiem hype'u, wciąż nie rozumiem zbyt wielkiego hype'u, ale kompletnie miałem wyrąbane, tak w tej chwili troszeczkę nabrałem tej chęci na Sonic Origins, ale wciąż gdyby było więcej tytułów niż tylko te klasyki, byłoby o niebo lepiej.
Dokładnie tak. No i później mamy Digital Deluxe Edition, które ma wszystko. Dokładnie tak wszystko, ponieważ mamy Digital Deluxe Edition, no i połączone, połączenie ze Start Dash Packiem i wtedy mamy dosłownie wszyściutko. I co do ceny. Och, co do ceny. O mój Boże, co tu się stało. Aż mi się przypomina za czasów właśnie jak Sonic Colors Ultimate miało wychodzić i wszyscy porównywali te, to do Zelda Skyward Sword H D, że nie dość, że Sonic Colors Ultimate daje nam więcej niż Skyward Sword, no tutaj wciąż Sonic Origins daje nam więcej niż tylko, niż tylko sama kolekcja tych gier, co jest świetne, ja to propsuję, ale tutaj głównie chodziło o cenę, że właśnie cena Sonic Colors Ultimate jest nieporównywalnie niska do tego, za ile chcieli za Skyward Sword i w tej chwili niestety Sega e, raczej nie może się pochwalić podobnym wynikiem, ponieważ za podstawkę chcą sto siedemdziesiąt złotych, dokładnie tak, a za Digital Deluxe Edition dwieście złotych. dwieście okrągłych, pieprzonych złotych za tytuły z lat dziewięćdziesiątych plus dodatki. Naprawdę. I mean, ja wiedziałem, że to nie będzie jakoś, nie wiem, że to nie będzie kosztować sto złotych albo jeszcze poniżej stu złotych. Ja liczyłem osobiście, że ta najdroższa opcja będzie sto pięćdziesiąt, a ta nieco tańsza sto dwadzieścia, znaczy mniejsza, czyli standardowa sto dwadzieścia złotych. Coś w ten deseń, tak ja liczyłem. Mocno się przeliczyłem, niestety. Co tym bardziej jest kiepawe, biorąc pod uwagę, że Sonic Mania kosztowała tylko osiemdziesiąt złotych w momencie premiery, a w tej chwili tam, nie wiem, od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu coś ten deseń. I, i nagle przychodzi kolekcja klasyków lat dziewięćdziesiątych i, i oni chcą tyle kasy. Wow. <laughs> No boli to strasznie, no ale jest jak jest, cena też mi się nie podoba. Mówię, są, są, jest tyle plusów w Sonic Origins i zarazem jest tyle minusów, że to jest po prostu ugh. No i gra nie może wyjść, e, że tak powiem, w lepszy dzień, ponieważ wychodzi dwudziestego trzeciego czerwca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli idealnie w dzień trzydziestu, e, trzydziestu jeden lat e, Sonika, dokładnie tak. Wtedy Sonic będzie miał trzydzieści jeden lat, więc to jest idealnie ten dzień, kiedy trzydzieści jeden lat wcześniej pojawił się Sonic jeden, więc jest to idealny moment na wypuszczenie czegoś takiego, więc tutaj propsy. No dokładnie, więc tak to wygląda. No i cóż, jeśli chodzi o mnie, no to no kurde fajnie. No, mam nadzieję, że, że będziemy mogli nazwać te wersje ostatecznymi Dokładnie tak, mam nadzieję, że ponaprawiają co po niektóre błędy. Jezu, ja myślę, mam nadzieję, że w Sonic trzy Knuckles będzie możliwość walczenia z Big Arms. Naprawdę, to, to, to musi się pojawić. Oczywiście ja nie liczę na takie potężne opcje kustomizacji gry jak w Sonic trzy A I R, ponieważ jest to wątpliwe i to bardzo, ale wciąż mam nadzieję, że po prostu będzie właśnie chociażby Big Arms. To, to, to musi się pojawić, ok? To jest najważniejsze, to, to musi być po prostu tam i, i tyle. Dokładnie tak. Na pewno wiemy, że będziemy mogli grać osobno w Blue Spheres, ponieważ na jednym właśnie ze screenów, gdzie pokazuje, pokazują main menu Sonic trzy Knuckles, właśnie jest tam możliwość zagrania w Blue Spheres, też jest chociażby Boss Rush, co jest bardzo fajne, szanuję, nie szkaluję. No na pewno jeśli chodzi o Sonic trzy A I R, no to Sonic trzy A I R mi przeszkadza bardzo input lag, mam nadzieję, że input laga w Sonic Origins całym nie będzie, mam taką wielką nadzieję, że nie dopuszczono czegoś takiego, no i że te wersje tutaj e, Taxmana będą lepsze niż chociażby dekompilacje, ponieważ one nie są idealne. Są chociażby pojedyncze błędy, które mogliście zaobserwować w drodze do Sonic Origins. Link tutaj, ograłem wszystkie te tytuły, które pojawią się właśnie w Sonic Origins i były pojedyncze błędy, mam nadzieję, że ich nie będzie właśnie tutaj, że w sumie będzie można zrezygnować z dekompilacji, mówię, które są świetne, ale nie są idealne. No mówię, mam sporą nadzieję na temat tej kolekcji, zarazem jest niestety uboższa pod względem gier, niż Mega Collection czy Gems Collection, no ale zobaczymy w praniu, jak to będzie wyglądać. Mówię, moim zdaniem na pewno lepiej by było, gdyby po prostu było więcej gier. Fajnie, że klasyki, ja kocham klasyki, lubię te części wszystkie, ale kurde, tego jest za mało po prostu. Ale overall, no, jestem ciekaw, na pewno, nie wiem czy kupię na premierę albo przedpremierowo, ponieważ to swoje kosztuje. Jeszcze chcę Kangur Kakao kupić, który okazało się, że wychodzi dwudziestego siódmego maja bodajże, więc to już bardzo niedługo, za niecały, znaczy no za niecały, za troszeczkę więcej niż miesiąc. Później jeszcze nie wiadomo kiedy, ale wychodzi Bomb Rush Cyberfunk, którego chcę kupić. Jeszcze Sonic Frontiers w tym roku, więc troszeczkę tego jest, czego ja chcę w tym roku kupić, więc pożyjemy, zobaczymy, no ale no, jestem pozytywnie nastawiony, choć są minusy. No i w sumie tak wygląda moja opinia, tak więc napiszcie, co wy o tym sądzicie. Taka jest moja opinia, tak więc moi drodzy, dzięki wam bardzo serdecznie za oglądanie tegoż filmu, mam nadzieję, że się wam podobał i do zobaczenia do następnych filmów. See ya!